Tu Voice House. Jesteśmy autorami podcastów i wideokastów z różnych dziedzin. Zaobserwuj nas tam, gdzie szukasz dobrych treści. Od YouTube po aplikację Voice House Club. Poleć znajomym. To bardzo pomoże nam rosnąć. Ze studia Voice House gospodarcze podsumowanie tygodnia Ekonomicznie in Brief. Komisja Europejska zgodnie z oczekiwaniami stwierdziła, że Polska spełnia warunki, żeby nałożyć na nią procedurę nadmiernego deficytu. W tym roku, w zeszłym i zapewne także w przyszłym roku będziemy mieć deficyt fiskalny przekraczający nie tylko dopuszczalne 3% PKB, ale nawet 5% PKB. Podobną opinię Komisja wysłała Belgii, Francji, Włochom, Węgrom, Słowacji i Malcie. O tym, czy faktycznie zostaniemy objęci procedurą, zdecyduje Rada Unii Europejskiej, prawdopodobnie w lipcu. Weźmie pod uwagę także zgłoszone przez nas okoliczności łagodzące, takie jak to, że część deficytu to wydatki państwa na rozwój, a także to, że kolejna część deficytu to kwestia pieniędzy na armię, które są w interesie całej Unii. Jeżeli procedura faktycznie zostanie wobec nas zastosowana, wtedy Unia przygotuje dla nas rekomendacje dotyczące ścieżki schodzenia z deficytem coraz niżej. Nasze Ministerstwo Finansów mówi, że biorąc pod uwagę wszystkie wymienione okoliczności, ta ścieżka nie będzie wiązać się z nadmiernie bolesnym zaciskaniem pasa. Ruszają rozmowy akcesyjne Unii Europejskiej z Ukrainą. 25 czerwca ten sam etap na drodze do Unii rozpoczyna też Mołdawia. To istotny i konieczny krok do przodu, który jednak wcale nie musi oznaczać, że dzień dołączenia Ukrainy do Unii jest już blisko. Polsce rozmowy akcesyjne zajęły jakieś 10 lat, a Czarnogóra prowadzi je już 12 lat i dalej do Unii nie weszła. Zdaniem niektórych analityków politycznych Ukraina ma na to szansę w okolicach 2030 roku, co i tak oznaczałoby rekordowo szybkie tempo negocjowania. Polityczna zgoda na rozpoczęcie rozmów z Ukrainą zapadła jeszcze na grudniowym szczycie Unii, ale żeby faktycznie je rozpocząć, potrzebne było jeszcze ustalenie tzw. ram negocjacyjnych. To szczegółowy plan dotyczący tego, czego konkretnie mają dotyczyć rozmowy, jaka ma być na przykład ich kolejność i w jakim czasie mają się odbywać. Ramy były gotowe już w marcu, ale wtedy ich przyjęcie zablokowały Węgry. Teraz udało się ich przekonać i ambasadorowie państw unijnych wyrazili swoją zgodę na przyjęcie ram jednogłośnie. Pracownicy sfery budżetowej w przyszłym roku znów będą mieli pod górkę, przynajmniej pod względem zarobków. Zgodnie z przedstawionymi planami rządu ich wynagrodzenia w 2025 roku mają urosnąć tylko o 4,1%. Tyle samo ma wynieść inflacja. W lepszym położeniu są emeryci, bo ich świadczenia w ramach waloryzacji mają być podniesione o 6,8%. Z kolei płaca minimalna ma urosnąć o 7,6%, a średnia płaca w gospodarce jakieś 7%. Jeśli chodzi o skalę wzrostu emerytur i płacy minimalnej, to nie mogły być one mniejsze. Rząd nie wykazuje się więc tutaj żadną dodatkową hojnością i podnosi te wypłaty o tyle, o ile musi, zgodnie z przepisami. W przypadku emerytur to zresztą tylko prognoza, bo waloryzuje się je o wysokość inflacji z całego poprzedniego roku, a te poznamy dopiero w styczniu. Waloryzacja nastąpi jak zwykle 1 marca. Wcześniej, od 1 stycznia, urośnie płaca minimalna. Tu też końcowe ustalenia mogą jeszcze się zmienić, ale obecna propozycja rządu to wzrost do 4626 zł brutto, czyli o 326 zł w stosunku do poziomu, który będzie obowiązywał od początku lipca tego roku. A propos wynagrodzeń w Polsce, to przeciętnie są one dalej znacznie niższe niż na zachodzie Europy, ale powoli ten dystans się zmniejsza. Godzinowe koszty pracy w Polsce urosły w pierwszym kwartale tego roku o 14%. O tyle samo urósł główny składnik kosztów pracy, czyli wynagrodzenia. Z jednej strony może to powodować ból głowy wśród przedsiębiorców, bo to rekordowo szybki wzrost w całym zestawie danych z naszego kraju, który sięga 2002 roku. Z drugiej jednak strony oznacza, że doganiamy Europę. Średnia dla całej Unii Europejskiej na początku tego roku wzrosła o prawie 6%. Swoją drogą także rekordowo. W Niemczech wynagrodzenia w pierwszym kwartale urosły o 6% i to też był rekord. We Francji o 2,6%, we Włoszech o 3,3%, w Hiszpanii o 4,5%. Szybciej niż u nas płace rosły tylko w trzech krajach. Rumunii o 16,5%, w Bułgarii o prawie 16% i w Chorwacji o ponad 15%. Pojawił się pomysł, żeby sieć Żabka weszła na warszawską giełdę. Bloomberg donosi, że może to stać się we wrześniu. Właściciel sieci chciałby, żeby wpływy ze sprzedaży akcji nowym inwestorom sięgnęły od 1 do 1,5 miliarda dolarów. Wycenę całej spółki widzą na poziomie od 7,5 do 8 miliardów dolarów. Z tego wniosek, że do inwestorów ma trafić pakiet od 12,5 do 20% akcji spółki. Wycena na poziomie 8 miliardów dolarów, czyli około 32 miliardów złotych, oznaczałaby, że Żabka trafia do pierwszej dziesiątki najbardziej wartościowych spółek na giełdzie. Byłaby warta nieco więcej niż dzisiaj takie firmy jak LPP czy KGHM. Nie dogoniłaby jednak obecnej wyceny spółki Dino, która jako sieć sklepów może być postrzegana jako konkurencja dla Żabki. Dino jest warte jakieś 40 miliardów złotych. Z kolei wartość rynkowa portugalskiego Jeronimo Martins, czyli właściciela Biedronki, to ponad 12 miliardów euro, czyli ponad 53 miliardy złotych. Portugalczycy mają jednak także inne sieci w innych krajach. Biedronka odpowiada u nich za mniej więcej 85% zysku EBITDA i 70% przychodów ze sprzedaży. Proporcjonalnie można więc uznać, że jej udział w wartości całej spółki to okolice 38-45 miliardów złotych. Oferta publiczna Żabki, jeżeli dojdzie do skutku, będzie mogła być największą w Polsce od 2020 roku, kiedy na giełdę wchodziła spółka Allegro. To było Ekonomicznie in Brief, przygotowane przez redakcję Voice House i Rafała Hirsza. Wiadomości dotyczą wydarzeń od 13 do 19 czerwca 2024 roku. Jarosław Kuźniar, do usłyszenia jutro rano.